Szczęść Boże! Witam w czwartek, piętnastego maja. Mamy Ewangelię według świętego Jana, rozdział trzynasty, wersety od szesnastego do dwudziestego. Bardzo ciekawy fragment. W dzisiejszej perykopie jest mowa o tym, o tym, który posłał Jezusa, czyli o Ojcu. Ale kogo ma na myśli Jezus, kiedy mówi, kto przyjmuje tego, którego ja poślę i z którym się identyfikuje, ten przyjmuje mnie i tego, który mnie posłał. Zobaczmy, mamy trzy osoby posyłające się. Ojciec posłał Jezusa, jest Jezus, ale Jezus też kogoś posyła ludziom, daje kogoś ludziom. I właśnie chodzi o to, kogo, kogo on ma na myśli. Jest właśnie tak jakby koło nam się tutaj zamyka. Jest ktoś, kto posłał Jezusa i jest Jezus, który jeszcze kogoś pośle i bardzo mu zależy na tym, by ten ktoś został przyjęty przez wyznawców Jezusa. No więc pytamy się, kim jest ta tajemnicza postać, która jeszcze na tym etapie działalności Jezusa, czyli w tym trzynastym rozdziale, nie jest ludzkości znana. A także ty, y, mówimy teraz o słuchaczach Jezusa, tych starożytnych słuchaczach. On im zapowiada kogoś, kogo oni jeszcze nie znają i prosi ich, przyjmijcie tego, kogo ja chcę posłać. Ojciec posłał mnie, przyjęliście mnie, czy przyjmujecie mnie, ale ja też kogoś poślę, przyjmijcie go. My odczytujemy te słowa, yy, patrząc na dalszy tekst Ewangelii, że jest to zapowiedź zesłania Ducha Świętego. I właśnie w, w tym, w tej wypowiedzi katolicy widzą tu dogmat o Trójcy Świętej, o trzech Bożych osobach. Nie tylko w tej wypowiedzi, ale, ale między innymi w tej. Yy, yy, mamy tutaj właśnie yy, taki argument za dogmatem o Trójcy Świętej, o trzech Bożych osobach, które są sobie równe. I zobaczmy, że Jezus mówi tutaj bardzo trudne słowa, ale to znaczy, że mówi prawdę. Tak? Że, że jemu nie, nie zależy na tym, żeby mm, powiedzieć ludziom coś, co tak sprawi przyjemność, wywoła jakieś takie przyjemne uczucia. On chce im powiedzieć prawdę. Oczywiście prawda o Duchu Świętym, ona jest pozytywna, ona jest pozytywna, ale jednocześnie jest trudna, a i, a i tak Jezus podejmuje ten temat, tę prawdę. Więc on mówi bardzo trudne słowa do społeczności żydowskiej. Wcale nie jest łatwo tym ludziom uwierzyć w to, po pierwsze w to, że Jezus jest na równi z Ojcem, czyli jest Bogiem i że na tym nie koniec, ponieważ jest ktoś jeszcze. Z jednej strony jest to odrębność osób Bożych, a z drugiej cała ich jedność.
Jest, to jest jeden Bóg, ale On jest w trzech osobach. Jak to wytłumaczyć? Trudne jest do wytłumaczenia i każdy przykład, jaki tutaj sobie znajdziemy, on nie będzie doskonały. Pewnie nie ma doskonałego przykładu na, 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 to, na to zrozumienie Trójcy Świętej, ale w takim dużym uproszczeniu możemy porównać to do struktury rodziny, do więzi i relacji w rodzinie. Rodzina jest jedna, ale składa się z więcej niż jednej osoby. Czasem są rodziny bardzo liczne, i, i, czyli jest więcej niż jedna osoba. Każda z tych osób jest autonomiczna, a jednocześnie między sobą tworzą jedność, stanowią jedną rodzinę. Niedoskonały przykład, <laughs> ale, ale po prostu doskonałego nie będzie. Natomiast, natomiast właśnie przyjmijmy to zaproszenie do, no, do tej prawdy, do tej prawdy. Jest ktoś, kto posłał Jezusa, to jest Ojciec, i, a Ojca nikt nie posłał. Jest Ojciec, który posłał Jezusa, Jezus, który posyła jeszcze kogoś, Ducha Świętego. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to, to jest ta epoka działania Ducha Świętego, to tak prawdę mówiąc, to, to chodzi o Jezusa. Duch Święty to jest Duch Jezusa. Jezus ciągle działa w dziejach apostolskich i mm, także właśnie to jest ta jedność osób, tych osób Bożych. Z jednej strony trzy osoby, ale to jest ciągle jedność. I życzę wiary w to, <laughs> wiary, a zrozumienia, jak to jest możliwe, no to też życzę zrozumienia i szczęść Boże.